No witam serdecznie. Dzisiaj na tapetę bierzemy wrotycz, ponieważ już praktycznie zaczyna się okres kwitnienia tego ziela, ale ja skupię się wyłącznie na kuracji antypasożytniczej, czyli użyciu właśnie tych wierzchołków, kwitnących wierzchołków ziela, czyli kwiatu i tych przylistków, które są blisko kwiatów, do celów właśnie zwalczania pasożytów. Najwartościowsze jest tutaj świeże ziele kwitnące, czyli kwiat i przylistki. I to jest taka kuracja jednodniowa. Doktor Różański podaje dokładny przepis, jak to należy przeprowadzić. Ja pozwolę sobie zacytować. Czyli potrzebujemy świeże ziele, świeży kwiat wraz z tymi przylistkami w ilości 20 gram, 15-20 gram. I słuchajcie, to ziele sobie mielimy i przyjmujemy na czczo rano w dawkach podzielonych po 5 gram. Można z miodem, z melasą. Takie ziele sobie zażyć w ilości 5 gram i przyjmujemy po 5 gram co pół godziny. Czyli dajmy na to, wstajemy o 6 rano, przyjmujemy sobie pierwszą dawkę w ilości 5 gram, za pół godziny kolejne 5 gram i jeszcze za następne pół godziny kolejne 5 gram. I od tego czasu po 2 godzinach musimy wziąć jakiś środek przeczyszczający. To już dowoli, co na kogo działa. Może być olej rycynowy, może być sól gorzka. I to jest kuracja jednodniowa. Jakby się uparł, to można rzeczywiście za tydzień sobie powtórzyć w stosunku do form przetrwalnikowych. I tyle. Także tutaj nie przeprowadzamy jakichś długich kuracji, z którymi ja się nie do końca zgadzam, że te kuracje antypasożytnicze mają trwać tygodniami, miesiącami. Świeże ziele jest tak skuteczne, że jednorazowa dawka w ilości, którą podałem, jest wystarczająca. Słuchajcie, wrotycz też jest składnikiem wielu mieszanek takich przeciwpasożytniczych w połączeniu na przykład z piołunem i goździkami, czyli suche, sproszkowane kwiaty łączymy sobie w równych ilościach z goździkami też sproszkowanymi i z zielem piołunu. No i tutaj też są różne zdania, ile taka kuracja powinna trwać. Suche ziele jest już zdecydowanie mniej skuteczne. Natomiast jeżeli przez tydzień sobie będziemy brali tam po łyżeczce rano, to potraktujemy to jako normalny składnik naszej diety. Też nam poradzi sobie z większością różnych niechcianych lokatorów naszego organizmu. Ale właśnie teraz jest ten okres, teraz jest właśnie okres kwitnienia i warto sobie wykorzystać. No, myślę, że wszyscy jesteśmy narażeni na pasożyty, szczególnie osoby, które gdzieś tam mają zwierzęta w domu.
No, albo jemy jakieś tam, nie wiem, nieumyte owoce. No, pasożyty się mogą zdarzać, nie zawsze wychodzą w badaniach też takich, które są przeprowadzane z kału czy z krwi. Więc można sobie profilaktycznie taką kurację zrobić właśnie z ziela wrotyczu. No, z wrotyczem trzeba uważać. Ja tutaj się nie będę skupiał na innych właściwościach, chociaż wrotycz tych właściwości ma sporo, ale jednak jest to ziele, przy którym też trzeba zachować ostrożność. I przede wszystkim wrotycz nie jest polecany dla małych dzieci, ze względu też na jego możliwe działania, które niekoniecznie są zawsze pożądane. Także z wrotyczem postępujemy ostrożnie. No i zachęcam, można sobie rzeczywiście zrobić. Ja sobie taką kurację przeprowadzę. O, raz do roku rzeczywiście warto sobie zrobić. Wrotycz ma też wiele pozytywnych działań w odniesieniu do naszej skóry. Hamuje reakcje autoimmunologiczne, a więc łuszczycowe, różnego rodzaju wysypki. Także fajnie działa w stosunku do pasożytów, które bytują na naszej skórze, czyli jeżeli ktoś ma zakażenie na przykład świerzbowcem, nużeńcem, też można tutaj użyć różnego rodzaju preparatów z wrotyczu. Teoretycznie wrotycz też odstrasza kleszcze. Jak z tym jest? No nie wiem sam, co na ten temat sądzić, ponieważ był czas, że smarowałem się octem wrotyczowym, a i tak kleszcza miałem wbitego, więc to chyba różnie z tym bywa. Natomiast wewnętrznie zastosowany myślę, że przynosi na tyle pozytywne skutki, że taką kurację warto sobie przeprowadzić. Jednorazową, ewentualnie za tydzień zrobić sobie powtórkę. Dokładnie to samo. Czyli tego kwiatu wraz z przylistkami zbieramy trochę, ważymy, tak żeby było 15-20 gram i taką kurację sobie robimy. Ja właśnie poczekam jeszcze, aż kwiat się rozwinie i też taką kurację antypasożytniczą sobie przeprowadzę. No, także zachęcam do poszukiwania tego cennego ziela. Można sobie także ususzyć. Wrotycz oprócz walorów leczniczych stanowi też ciekawą przyprawę. On ma taki fajny, jakby to powiedzieć, taki kamforowy posmak, także w niewielkich ilościach może być użyty w różnego rodzaju mieszankach przyprawowych. No, można eksperymentować tutaj do woli. Poszukać jakieś ładne stanowisko i działać. Pozdrawiam serdecznie.